Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku z o dwóch takich, co przejęli, gospo przejęli gospodarkę. I jest to już przedostatni odcinek z tej oto serii. Dzisiaj robimy, ja robię nawozy, Piotrek robi opryski, czyli taka wiosna, można powiedzieć. I już w następnym odcinku, czyli w poniedziałek u Piotrka kończymy serię, już będzie koniec serii. Podsumowanie chyba też w poniedziałek wstawimy, no nie? Bo, bo podsumowanie ile to tam?
No, myślę, że też poniedziałek.
Trzy, a ty będziesz miał trzy odcinki wtedy w poniedziałek. To wy tu wstawisz we wtorek.
No, we wtorek stawię.
Kurde, jadę jedenaście na godzinę z rozsiewaczem. Zabójcza prędkość. Eee, I u Piotrka, Piotrek będzie w następnym odcinku sobie sadził ziemiory. A ja nie wiem co będę, coś tam będę robił.
Ja jeszcze szef buraków miał, miał być. A może ty będziesz siał buraki?
A po co? No to ja mogę siać buraki.
U mnie na odcinku.
Dobra.
I po prostu połączymy to.
No, tak jak teraz zrobiłem właśnie z tym nawozem i opryskiem, no nie?
No.
Ja tylko dzisiaj dwa pola rozsieję. Będzie Westbridge. No i się wygadałeś.
Ten?
Będzie Westbridge. Cieszysz się, że będzie Westbridge?
Cieszę się.
No trzeba jakieś dobre mody tam znaleźć. Ile traktorów na start bierzemy w ogóle, tak się zastanowić?
Tyle ile mieliśmy, to trzeba zobaczyć.
Cztery?
Tyle się trzy by wystarczyły.
Fendta siedemset dwadzieścia na pewno trzeba będzie wziąć.
Trzeba trzy z turem. Pewnie.
No to z turem właśnie będzie case. John Deere'a i tego i...
Dobra, to zobaczymy jeszcze. Trzeba się zastanowić, jak to właśnie zorganizować.
To dzisiaj zobaczymy. Dobra, ja sobie drugie pole przyjeżdżam. No ja tylko te dwa pola dzisiaj rozsiewam sobie miniaturkę mi sobie zrobimy. To dzisiaj mam już Piotrek save'a i mody usunąć te. Cieszysz się?
Cieszę się.
Po prostu jesteśmy boscy.
Dobra.
Czyli do u ciebie będzie w ostatni odcinek w poniedziałek z tej serii.
Czyli można powiedzieć, że taki weekend z, z tą serią zrobili.
No. Ale to przez sumie.
Kurde, ja nie chcę grać na lagach, panie.
Dzisiaj taki maraton zrobiliśmy.
Mar- maraton małego kutasa.
Tak, każdy powiedział.
I... Ty, to już rozsiałem drugie pole, nie wiem, jechać na trzecie. Ile to mamy minut odcinka?
Ja, ja nic nie chcę mówić, ale ja już, ja już kończę. Ja, ja to ostat... ostat...
Ty, bo mamy trzy minuty odcinka, typy.
Aha.
<laughs> Mamy trzy minuty odcinka, ale już wszystko rozsiałem.
Ja, ja, ja już skoń, skończyłem. No powiedzieć.
Dobra, jadę na ostatnie pole. A co duże pole opryskałeś tam koło mnie?
No. Kończę właśnie.
Hmm. Jest, będzie szybki odcinek, można powiedzieć.
Kółeczka, kółka. Kasiu panny szuka.
Nie, to kół, kółeczko. To będzie najkrótszy odcinek ever chyba. Niecałe pięć minut X D.
<laughs> Ale zobacz, jak ci się szybko szybki.
Ech. Śmieszne.
Dobra, ja już skończyłem robotę.
A ty robisz.
I mogę iść spać.
Srać?
Dobry. A pan mod, czy nie?
Nie, chyba.
Um, Zada rzeczy, trzecia
Lepsze od twojej.
Jeszcze mnie rozjechał.
Też skończyłem robotę na dzisiaj.
Szybki odcinek.
O kurwa. Płot przyjeba.
Cześć.
Płot przyjebałem. Dobra, myślę, że tak. Dzisiaj taki szybki odcinek był właśnie. Siedzałem dzisiaj rozsiewaniem nawozu. Piotrek zajął się opryskami. No i co, my się z wami żegnamy. Piotrek siedził Azora. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.